Hej, hej, nowy sezon to oczywiście dużo nowości i pokrótce omówimy sobie kilka z nich i zaczniemy oczywiście od nowego bohatera. Wraz z nowym sezonem do gry zawitał nowy bohater i tym razem jest to bohater natarcia, Venture. Przyjrzymy się teraz jego umiejętnościom. Pod prawym przyciskiem myszy ma inteligentny świder, wystrzeliwuje ładunek sejsmiczny, który wybucha po przebyciu krótkiego dystansu. Pod prawym przyciskiem myszy ma świdrowanie, pędzi do przodu, odpychając wrogów. Zdolności można tutaj użyć pod ziemią, wtedy ma skrócony czas odnowienia. Lewy shift to zagrzebanie. Pozwala poruszać się pod ziemią i zapewnia nietykalność. Wystarczy nacisnąć lub przytrzymać lewy przycisk myszy, aby wyjść na powierzchnię i zadawać obrażenia wrogom. Jego superzdolność to wstrząs tektoniczny, wysyła niszczycielskie fale sejsmiczne. Ma również trzy zdolności pasywne: łupnięcie, szybki atak wręcz zapewnia więcej obrażeń, determinacja odkrywcy, korzystanie ze zdolności zapewnia tymczasowe osłony oraz pasywkę roli natarcia, czyli zadawanie obrażeń wrogowi tymczasowo zmniejsza otrzymywane przez niego leczenie. Blizzard postanowił również aktywnie walczyć z graczami, którzy opuszczają mecz. Było już wcześniej kilka poprawek zniechęcających do opuszczenia nierankingowych rozgrywek, ale w tym sezonie dodano jeszcze wiele znaczących zmian. I tak w przypadku gier nierankingowych osoby, które opuszczają 4 z ostatnich 20 rozegranych meczów, zostaną zawieszone na 20 minut, zanim będą mogły ponownie ustawić się w kolejce. A czas ten wydłuży się do 4 godzin, jeśli opuszczą co najmniej 6 z ostatnich 20 meczów. Dodano również dwa dodatkowe poziomy: 5-minutową karę za opuszczenie 2 z ostatnich 20 rozegranych gier oraz 48-godzinne zawieszenie w kolejkowaniu do dowolnego trybu dobierania graczy dla tych, którzy opuszczają 10 lub więcej z ostatnich 20 rozegranych meczów. Tryb rywalizacji otrzyma również znaczący dodatek do systemu kary za opuszczanie meczów. Gracze mogą zostać zawieszeni w rywalizacji, jeśli opuszczą jakikolwiek mecz w tym trybie. Kary zaczynają się od 15 minut, a szybko rosną, jeśli gracze wielokrotnie opuszczają mecze. Mogą nawet poskutkować sezonowym banem, który zdyskwalifikuje ich na pozostałą część sezonu rywalizacji. Gdy gracze ukończą kilka meczów w trybie rywalizacji, powrócą do łask. Wprowadzono do rywalizacji zasadę, która ogranicza całkowitą liczbę meczów, które można opuścić w sezonie. Niezależnie od tego, jak często się to zdarza, gracze, którzy opuszczą 10 meczy, zostaną natychmiast zbanowani na resztę sezonu. Należy oczywiście przy tym pamiętać, że gra nie rozróżnia wyjścia, które jest celowe, czy jest rozłączeniem przez Windowsa, niedziałający internet, czy mamy odcinającą internet, czy tam prąd.
Blizzard oczywiście rozumie, że często nie są to celowe wyjścia, no ale jak wiadomo, rozróżnić tego się nie da, więc jeśli macie niestabilny internet albo wiecie, że nie możecie całkowicie oddać się rywalizacji, no to lepiej chyba grać tryby nierankingowe, chociaż tutaj też kary są dość znaczące, jeśli chodzi o tryby nierankingowe, bo już za pierwszy opuszczony mecz, co prawda jest tylko ostrzeżeniem, ale za 2-3 to już jest 5 minut bana. Opcja Unikaj jako sojusznika daje nam, a bardziej dawała w poprzednich sezonach, możliwość unikania parowania z określonymi graczami w tej samej drużynie podczas wyszukiwania meczu. Można było unikać takich sojuszników tylko 3. Teraz będzie można dodać aż 10 graczy do listy Unikaj jako sojusznika. W przypadku większości graczy poniżej poziomu arcymistrzowskiego pozwoli to na unikanie wszystkich 10 graczy z listy. Osoby na wyższych szczeblach drabinki rankingowej mogą nadal widzieć niektórych z unikanych graczy, którzy mają niższy priorytet, zwłaszcza gdy czas oczekiwania w kolejce się wydłuży. Obecny system pozwalał, jak już wcześniej powiedziałam, na unikanie maksymalnie 3 graczy. Było to maksimum, ponieważ dodanie większej liczby miejsc uniemożliwiłby znalezienie meczów dla graczy na wyższych rangach, takich jak arcymistrz lub czempion. Jednak wiele, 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 wielu, wielu, wielu graczy zgłaszało swoje opinie, że ta lista jest dość krótka, dlatego żeby bardziej dopasować się pod graczy, no to Blizzard teraz tą listę wydłuży do 10, aczkolwiek nie będzie to zbytnio działać na najwyższych rangach. Ale dodatkowo wprowadzi takie coś jak przypięci gracze i przypięci unikalni gracze są unikani najbardziej, więc jeśli gracie na rangach arcymistrzowskich i wyżej, no to jeśli przypniecie jakiegoś gracza, no to będzie priorytet w unikaniu właśnie tego gracza, a ci nieprzypięci, no to będą bardziej, będą nie bardziej, tylko będą mniej unikani. Nowi unikani gracze zastępują najstarszych nieprzypiętych na liście. W Overwatcha 2 oczywiście najlepiej gra się ze znajomymi, jednak w rywalizacji nie zawsze można połączyć się w grupy, jeśli znajomi są zbyt daleko od waszej rangi. Dlatego w sezonie 10 Blizzard wprowadził szerokie grupy, dzięki którym będzie można grać ze znajomymi w rywalizacji bez względu na ich rangę. Czym dokładnie jest szeroka grupa? Ano, mamy z nią do czynienia, jak gracze o najwyższej i najniższej randze są zbyt daleko od siebie pod względem poziomu umiejętności i dywizji. Każda grupa z graczami o randze diamentowej lub niższej, których dzieli więcej niż 5 dywizji umiejętności, jest grupą szeroką. Grupy, w której gracze z rangą mistrza są od siebie oddaleni o więcej niż 3 dywizje umiejętności, również należą do szerokich grup. Wreszcie wszystkie grupy, w których znajdują się arcymistrzowie lub czempioni, są szerokimi grupami, niezależnie od tego, ile dywizji umiejętności ich dzieli.
Z tą nową opcją wiążą się również pewne kompromisy. Po pierwsze, czas oczekiwania będzie dłuższy, ponieważ Blizzard będzie starał się dopasować graczy do innych szerokich grup, wykorzystując technologię Delta Rule, aby zapewnić jak najbardziej zbliżony poziom dopasowania. Jak to wyjdzie, zobaczymy, bo jak wiemy, Blizzard z dopasowaniem poziomu graczy ma czasami różne problemy. Na przykład, kiedy szeroka grupa z platynowym i brązowym graczem zostanie dopasowana do innej grupy o podobnym rozkładzie umiejętności, aby zapewnić jak najbardziej sprawiedliwy mecz. Jednak niektóre mecze mogą nie być tak zrównoważone, ponieważ możecie napotkać przeciwników, którzy bardzo dobiegają poziomem od waszych umiejętności. Na szczęście takie spotkania niekoniecznie będą miały duży wpływ na postępy w rywalizacji. Gdy gracie w szerokiej grupie, na końcu meczu pojawi się nowy modyfikator. Nie byłoby sprawiedliwe, gdyby gracze o niższych umiejętnościach otrzymywali bezpośredni awans na wyższe rangi, gdy grupują się z osobami o wyższych umiejętnościach, więc niektóre grupy w zależności od różnicy umiejętności prawdopodobnie nie zobaczą niewielkiej lub nawet żadnej zmiany w postępie umiejętności. Uniemożliwi to najlepszym graczom przyspieszanie awansów niżej notowanych znajomych. Gracze solo będą dobierani już tylko z pojedynczymi graczami lub wąskimi grupami, dzięki czemu nigdy nie będą grać przeciwko szerokim grupom. Oznacza to również, że nie będzie można ustawić się w kolejce szerokiej grupy składającej się z 4 graczy, ponieważ gracze solo nie będą mogli grać z szerokimi grupami, no a jak wiadomo, graczy jest 5, więc jeśli grupa byłaby czteroosobowa, no to automatycznie musiałoby dobrać kogoś solo, więc czteroosobowe grupy jak gdyby chyba przestaną istnieć, przynajmniej chyba na rywalizacji. Zmiana to powinna zachęcić do niegrania na alternatywnych kontach podczas zabawy ze znajomymi, a jak to się okaże, no to zobaczymy. Poza nowym bohaterem i nowym trybem z nową mapą, którą omówimy sobie w jeszcze innym filmiku, do Overwatcha zawita Mirrorwatch. Od 23 kwietnia do 13 maja będziemy mogli odkryć świat wywrócony do góry nogami w krzywym zwierciadle alternatywnej rzeczywistości. Akcja tego ograniczonego czasowo wydarzenia będzie rozgrywać się w lustrzanym uniwersum, w którym prawi stali się złoczyńcami, a upadli urośli do miana bohaterów. Będzie można grać odmienionymi bohaterami i ich nowymi zdolnościami, takich jak mocarny blok dowódcy szturmowego pięści zagłady, spalenie duszy łaski w roli zemsty czy superzdolnością antywirus agentki Colomar, czyli Sombry. Odmienić rzeczywistość będzie można walcząc na nowym posterunku Gibraltar, który został przyjęty przez Szpon.
To, jak już wcześniej wspomniałam, dopiero od 23 kwietnia. W przyszłości czeka nas również oczywiście współpraca z Porsche, a teraz od 16 kwietnia do 22 kwietnia można zdobywać dropy na Twitchu i tak za oglądanie Overwatcha na Twitchu przez 2, 5 i 9 godzin można odebrać nagrody i główną nagrodą jest legendarna skórka do wieprza Cyklop. Poza tym do odblokowania jest również prezentacja zagrania oraz zwycięska poza. Więcej informacji o aktualizacji znajdziecie oczywiście w grze w zakładce aktualizacja. Teraz też wyświetlają Wam się skórki, które w tym sezonie będą dostępne w sklepie. A my dziękujemy Wam za oglądanie. Mamy nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić po nim kciuka w górę. My pozdrawiamy Was gorąco. Do następnego filmiku. Pa, pa!